Witamy serdecznie w rzucie okiem na grę Podróż.
Journey.
Czyli Journey. Jest to gra, została dopiero co wydana na PlayStation Network, stworzona przez firmę e, That Game Company. E, Będzie grał dla was i się wzruszał Michał Piwowarczyk, a wzruszać się będą bez grania.
Tomasz Strągowski, komiksomania.pl
I Dominik Gąska Imperium Gier.
E, Gra kosztuje 47 zł, od razu wam to mówimy. Jest to na PlayStation Network, jest to ta sama firma, która stworzyła e, Flower
Na PlayStation Network tylko.
Flower i Flow.
i Flow. Dominik Żart.
Że ich trzecia gra powinna się nazywać Flowest, haha.
Nigdy się nie starzeję.
Jesteśmy,
Ten, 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 żart jest, ten żart jest wciąż śmieszny, tak.
Jesteśmy z ciebie dumni. E, skończyłem tą grę. Ma około 3 godzin.
To jest, y, to jest drugi rozdział.
Dokładnie tak. To jest drugi rozdział.
Tam minąłeś, minąłeś gracza, chciałbym ci powiedzieć.
A ile jest w sumie rozdziałów?
Po lewej siedział.
Nie widziałem go.
Siedział tam tak mm, przy wejściu samym. Zaraz powinien spaść. Bo on chyba w menu jest. Jak, jak siedzi, jak postać tak siedzi.
Bo tu jest jakiś taki śmieszny multiplayer, tak?
Tak, my gramy, my jesteśmy podłączeni do sieci. Eee, o czym jest, może zaczniemy jakoś tak fabularnie. No to ta gra jest po prostu o tym, że jesteście takim ludkiem, pielgrzymkiem, tak.
Pielgrzymem, który budzi się na pustyni i widzi górę, do której chce dojść koniecznie, ponieważ jest to cel jego pielgrzymki. Lub jej.
Tak i
Bo nie wiemy tak naprawdę, czy to jest ona, czy on.
mi się wydaje, że to jest on.
Ja, bym, ja wolę myśleć o moim pielgrzymie, mojej pielgrzymce, <laughs> mojej pielgrzymce, jako o niej. I no ta gra składa się z takiej serii łamigłówek, tak to można
Ten piasek wygląda ślicznie.
Zaraz zobaczę, co się będzie dalej działo, bo teraz to...
powiedzieć.
to...
Yy, serii łamigłówek, poziomów.
A ja to widzę, że ty wiesz, wiesz gdzie są DT wszystkie do, do zbierania, tak? Te...
I tutaj się jak, jakoś sobie wydłużasz ten, y, ten pasek, tak?
Tak.
Który za tobą lata.
I co, jaki, co jakiś czas masz coś takiego, on to ci, to ci opowiada taką, taki mit w sumie, taki no, taki mit, historię tej, tej, tej wędrówki po prostu.
Historię, tak.
Na takich, na obrazkach. I możesz zbierać, to jest jedyne, jedyne co możesz zbierać w tej grze, to są takie małe runy jakby wiszące w powietrzu.
O tam widzisz, świeci tam daleko.
Tak. E, które ci wyduszają ten szalik i dzięki temu możesz dłużej latać.
Mhm.
E, ale latać możesz tylko jak ten szalik jest napakowany takimi, e, zaraz to zobaczymy, takimi latającymi papierkami.
To już widzieliśmy te papierki, Michał zbierał.
O, widzisz? Te manty, tak.
O, no właśnie.
A, takie małe jakby latające
Mhm, mhm.
Tak.
papierki, to co? To są te właśnie?
Tak.
Ta gra ma absolutnie, ona w ogóle absolutnie nie jest trudna w żadnym momencie.
No, no tak, no ona nie, nie jest trudna i nie jest, powiedzmy, że wyzwaniem tutaj,
Nie. Tak. Tak, nie, nie da się w niej zginąć. Yy.
bo tak naprawdę w tej grze chodzi o podróż. Ha.
Trochę jak we Flower, tam też się w sumie nie dało, nie dało zginąć ani nic.
Tomasz skończył, ja również skończyłem, więc może ja będę tutaj grał, a Tomek będzie opowiadał w sumie.
O, masz tam, masz partnera, masz partnera, widzisz? Stoi.
I tak naprawdę wy się nawet nie musicie komunikować. Nic nie musicie robić razem. O, odpowiedział. I, no powiedz, że to nie jest urocze.
A, teraz ja.
To, to jest jakiś żywy człowiek, który gdzieś, gdzieś tam gra. E, o tym, jaką on ma ksywę, dowiadujesz się dopiero na końcu gry. E, tak to nic nie masz pojęcia, nic o nim nie wiesz w ogóle.
Oprócz tego, że ma dłuższy szalik niż ja. Nie.
Michał, wiesz co, tobie nawet najpierw...
On ma dłuższy szalik.
Weź, weź zbierz te, te kwiatki, y, znaczy te, te i spróbuj tam zebrać ten, ten, ten.
I zabiera ci te twoje...
Nie, on, on, on ma swoje, ty masz swoje. Nie, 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 i spróbuj polecić w lewo. Wiesz gdzie jest, nie? Tam, gdzie, tam żeby zebrać tą runę.
Gdzie? Ale... Mhm.
Żeby pokazać po prostu, jak się zbiera runy.
Myślisz, że tak wy- wysoko polecę?
Tak, ja, ja to zrobiłem. I teraz musisz polecieć i jeszcze raz zebrać jakby. Y, W, w trakcie lotu, o to mi chodziło.
Nie, nie udało mi się, ale jestem kiepskim graczem. Ciekawe, czy na mnie czeka. A jest nasz przyjaciel.
Jest, tak. I e, jak on jest gdzieś koło ciebie, to ten, ten, to tak się, tak się błyszczy ekran na, na krawędzi.
A, ale fajnie.
Ja muszę przyznać, że miałem mega, mój pierwszy w ogóle kontakt z tą grą był mega, mega sympatyczny, e, bo, e, o, już teraz lecisz, no. O, i teraz jak zbierzemy coś takiego, to właśnie, to ten szalik trochę dłuższy będzie i będzie można trochę dłużej latać.
On nas na nas czeka, ale fajnie.
Jak miałem mój pierwszy kontakt z tą grą, to trafiłem na jakiegoś takiego gracza, który chyba już ją przeszedł. I po prostu cały czas mnie prowadził za rękę, cały czas mi mówił, co robić, komunikował się ze mną, czekał na mnie. Na...
Znaczy mówił, pokazywał ci, bo to nie można, nie można mówić.
Znaczy tak, pokazywał, tak. Tak, pokazywał, co robić. E, I tak.
I to jest jedyny sposób, ale fajne.
<laughs> I to naprawdę dla mnie to było takie niesamowite doświadczenie, co nie?
Hopsa. Ale fajne.
Gdzie tw- O, tam jest. <laughs> Nie no, jest tym coś urzekającego, tak.
Mogłeś go zawołać do tej runy, to on by też zgarnął sobie runę. Ale nie, Michał taki nie jest.
Będę pierwszy! Teraz.
Fajne jest w tej komunikacji to, że to jest, to jest taka to naprawdę totalnie podstawowa rzecz, co nie? Totalnie mhm. podstawowa jest ta komunikacja. Ty po prostu wysyłasz sygnał i on ci odpowiada na ten sygnał albo nie. Ja grałem później drugi raz, bo ja ją dwa razy w ogóle przyszedłem. E, to za drugim razem grałem z jakim...
Tak od początku do końca przyszedłeś?
Tak. Za drugim razem grałem z jakimś graczem, który w ogóle się nie przejmował tym, co ja robię, ale nie ja się nie przejmowałem tym, co on robi. Chodziliśmy i w ogóle, w ogóle jakby... Czasem mu próbowałem się z nim skomunikować, ale on nie, nie wyrażał zainteresowania moją osobą, co nie? I zaraz będzie coś pięknego.
Wow.
To jeszcze nie czekaj teraz, patrz.
A ty coś mówiłeś, Tomek?
To jest chyba najbardziej zniewalający moment w ogóle w tej grze, patrz.
Wow.
I to jest ta góra, na którą chcemy wejść.
No i to jest ta góra, tak musimy się na nią dostać.
Coś mówiłeś, Tomek, że jakby tam Michał coś zrobił, to bym, to by ten jego przyjaciel też zebrał sobie runę.
No jakby, jakbym mu pokazał po prostu, gdzie to jest i tam zaczął nadawać, to, on by, to ten przyjaciel by się pewnie domyślił, że, że Michał go wzywa. Mi, tak.
A, i by po prostu, bo tak poza tym ża- żadnego, żaden realny sposób nie może tu pomóc, nie wiem, podsadzić go, czy...
Nie, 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 nie.
Nie.
Nie, mnie tak, dokładnie tak mi za pierwszym razem po, poprowadził mój przyjaciel No Name 108, <laughs> tak się nazywa, że po prostu y, łaził do tych run, ja jeszcze w ogóle nawet nie wiedziałem, że trzeba je zbierać, co nie za pierwszym razem.
Mhm.
Łaził do tych run i na, napierdzielał w klawisz komunikacji, co nie tak długo, aż zwrócił, na mnie, zwrócił moją uwagę, wiesz, na, na siebie.
Mhm.
Ja wtedy szedłem i on, wiesz, i on pokazywał mi, że trzeba to wziąć. Po prostu podbiegał tam i, i się kręcił w okolicy jakby, co nie?
Strasznie fajnie to wygląda. Chyba ładniej niż Flower, niż Flower, bo Flower był taki ładny, ale w taki prosty, oczywisty sposób, po prostu kolorowe kwiatki, nie? I, i łąka z trawą, nie?
Tak.
No to... A tutaj jednak ta wizja artystyczna jest dużo ciekawsza.
Aż teraz. To jeszcze nic.
I jest absolutnie niesamowita muzyka. Mi się ta muzyka strasznie kojarzy z muzyką z Bravehearta. Ona...
A jak wiadomo, prawdziwi twardziele płaczą na Bravehearcie.
Nie, ale, ale trzeba przyznać, że autorowi muzyki do Bravehearta udało się wzbudzić uczucie jakby, co nie? W widzowi, w widzu.
I ktoś gdzieś sobie tam na świecie teraz siedzi i się cieszy z tego, że wysyłamy do siebie pingi.
Tak. I znowu kawałek opowieści poznamy jakby.
Chyba mnie przekonaliście.
Tak, ona nie jest długa, ale tak jak dzisiaj rozmawiałem o tym z Tomkiem, że to jest dobrze, że ona nie jest długa, ponieważ możesz ją przejść od samego początku do samego końca na jednym posiedzeniu i dzięki temu tak naprawdę możesz złapać całość.
Tak.
Bo tak jakby dużym problemem gier jest to, że tak jakby siedzisz na kilka posiedzeń, więc tak naprawdę znasz historię, ale e, nie ma takiego wpływu na ciebie. To takie, tak jak oglądasz film. Film też oglądasz od początku do końca, nie przerywasz filmu tak naprawdę w połowie.
Mhm.
I myślę, że taka sama idea przyświecała twórcom e, e,
Ona jest na tyle krótka, że ja myślę, że jak grasz w, w sieci i ktoś ci pokazuje, co robić, to za pierwszym razem ona jest na jakieś dwie godziny.
podróży.
Jak grasz sam, to tak jak Michał mówił, trzy, trochę ponad trzy, co nie?
No trzy, trzy godziny, no.
Bo tam gdzie trzeba się podomyślać, co robić, gdzie iść i tak dalej, co nie?
No pierwszy ten taki poziom, co wpadasz w taką e, dolinę, co są te em, takie mosty rozwalone, to chodziłem chyba z pół godziny, nie wiedziałem, co mam zrobić.
Mhm.
Nie miałem zielonego pojęcia, ale odkryłem to samemu i co jest fajne, gra tak naprawdę nie używa żadnych słów. Jedyne słowa, które się e, pokazują, co jest odrobinkę... em, to mi akurat mi się nie podoba, że e, pokazuje ci kontrolsy, ym, sterowanie czymś naciśnij i przytrzymaj jest pokazane, co jest niepotrzebne, bo wystarczyłoby pokazać tylko, że jest ściśnięte, nie?
Tak.
Mhm.
Ale jest naprawdę niesamowita. To jest taka gra, której się nie powinno recenzować, według mnie, bo jak możesz zrecenzować coś takiego tak naprawdę?
No bo to za bardzo mechaniki żadnej nie ma, nie? Tylko tyle, że...
No nie ma mechaniki, jest odrobinkę skradania, można by powiedzieć, odrobinkę, y, od, jest kilka zagadek, y, jakieś takie może y, logiczne, jakieś takie fizyczne może zagadki, w ten sposób można powiedzieć, tak?
<laughs> I jakoś można zrobić, nie wiemy jak, jeżeli wy wiecie, to możecie nam napisać w komentarzu, że, żeby zmienić e, kolor y, tego stroju, tego, tego naszego bohatera. Mnie prowadził właśnie za pierwszym razem biały on był. Yy.
A ty jak grzeczny czerwony bohater za nim szedłeś <laughs> i nosiłeś mu wyposażenie.
Wy i wasze rasistowskie podteksty po prostu, za każdym razem, nie? Za każdym razem. Ka- z żadnej okazji nie możecie przegapić.
Dobra, ja chcę.
On ma naprawdę dłuższy szalik niż ty i to dużo dłuższy. On pewnie gra od początku po prostu i wszystkie te zbiera. Wszystkie punkciki.
No tak.
Ale to jakby nie, nie, nie możesz sobie przenieść postaci i zagrać od początku z tym samym, z twoim szalikiem, który zebrałeś.
Nie, musi zagrać po prostu od początku i tak, no.
Musisz zagrać od nowa.
I zebrać...
No ta animacja piasku jest niesamowita.
Tak, ten piasek wygląda świetnie.
Jest... yy, W ogóle PlayStation 3 to jest taka konsola, która powinien reklamować jako konsola z piaskiem, bo już mają Uncharted 3.
Z piaskiem i, znowu, i, i ze śniegiem też, tak.
O, tam na górze chyba coś jest, bo tam poleciał.
Piasek i śnieg wygląda dobrze na PlayStation 3. Pamiętam, jak ten śnieg w Uncharted 2 pierwszy raz zobaczyłem, to robiło to wrażenie. To wyglądało trochę jakbyście sobie pomagali, ale to tylko tak wygląda, tak? Mówisz.
Tak.
Jestem Batmanem. <laughs> No dobra, idźmy dalej.
No nie, nie ma nic. Idźcie dalej.
Tam jest Manta.
No to będzie też fajny moment bardzo.
Trochę smutne, że będziemy musieli zaraz zostawić naszego przyjaciela anonimowego.
No, trochę tak.
Trochę tak, trochę tak. Ale nie chcemy grać za dużo też, bo gra jest na tyle krótka, że...
Żeby nie za dużo nie pokazać.
No, dlaczego, dlaczego mielibyśmy wam, wam coś zabawy w odkrywaniu tak naprawdę e, tego niesamowitego świata, który stworzyłby pewnie Paulo Coelho, gdyby nie był takim dyletantem.
I takim bucem.
I bucem przy okazji. Ui.
Nie wykorzystuj teraz tego skakania.
Jest bardzo uspokajająca naprawdę ta gra.
Poczekaj na moment, bo tam, e, o, widzisz, tam jest ten. Tam jest runa, nie, nie, nie tędy. Musisz z drugiej strony to wejść. To obejść. Musisz jakby wskoczyć tam od góry w ten przewrócony, o tu.
Mhm, tutaj. Ale łatwiej się gra z kimś tak naprawdę, bo,
O, o, i tutaj wejdź.
Ci pokazuję.
e, bo pokazuje ci, nie, nawet nie tylko, ale możesz się ładować e, jego energią dzięki temu, a tutaj jednak w- jak grało się samemu, to ja naprawdę szukałem tych, e, haha, jaki mam szalik długi, zobacz,
Tak.
Znaczy, jak, jak, jak ładować się jego energią?
zmierzmy nasze szaliki. No patrz, podchodzę, no, no zobacz, nie, na przykład wykorzystuję teraz tą e, moc do, do skakania tej wiary, czy jak to tam nazwać, po podejdę do niego i patrz, i mi się ładuje to, widzisz?
A, czyli...
Przy nim. Czyli przebywamy razem, tak.
Aha, czyli jednak jest jakiś fizyczny, fizyczny sposób, w jaki sobie pomagacie.
Ja na to nie zwróciłem wcześniej uwagi, ja dopiero teraz mi Michał to uświadomił.
I w ogóle fajne jest to, jak, jak się ta postać rozgląda, jak idzie, patrzcie, stanie i ona jest, ona jest tak jak my tak naprawdę. Jest, nie, nie rozglądasz się? Rozglądałeś się normalnie.
Teraz jest zestresowany.
O, patrz.
O, jest, rozgląda się.
Nie? Patrz, jak rozgląda się, nie wie, gdzie jest, nie wie, co się dzieje.
No.
I teraz y, skakanie wzdłuż jakby tych, tych, y, wzwyż tych, tych wodorostów daje ci, daje ci, wiesz, energię, nie? Możesz, możesz jakby latać wzwyż nich.
Ej, gdzie jest nasz ziom? A, Jest tam.
Jest tam z tyłu, za tobą.
A to jest taki fajny e, sposób na współpracę. To troszeczkę jak w Demon's e, Souls.
Tak, trochę tak.
Oczywiście nie w taki morderczy sposób, ale
No tam też można było sobie pomagać, nie tylko się zabijać.
tak, to jest taka część e, grania wieloosobowego, która w ogóle nie jest eksplorowana tak naprawdę we współczesnych grach, że rzeczywiście możemy, możemy pomagać sobie w inny sposób.
Też jakby do, dołączał się do ciebie inny gracz. Tak, rzadko to jest.
Grając tutaj, ja samemu naprawdę bałem się, że spadnę w dół, nie? On niby tak płynie, niby leci.
Tak, to y, w jakiejś recenzji to zauważono, że to są chyba najlepiej, najlepiej z, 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 pokazane woda w historii. Bo to, to jest tak jakby pod wodą, co nie? Nie ma tej wody w okolicy, ale, ale nagle postać się zaczyna trochę inaczej ruszać i tak czujesz właśnie, że jakbyś, jakbyś płynął. A co, on ci pokazał, gdzie jest ten, tak?
Nie, chyba nie.
Run, nie, czy to sam zauważyłeś?
Na co się teraz stało?
No ru, runa wziął Michał. I ma już bardzo długi szalik.
<laughs> Na pewno dłuższy niż on.
Chyba zgubiłeś swojego ziomala, ty.
Hello! Wróćmy po niego. Co się dzieje?
Może wyszedł. Bo gra się nawet nie informuje, jak oni wychodzą.
Ej.
To już mi nie jest smutno, że musimy go zostawić, jak on nas zostawił.
Teraz jest mi smutno, że może coś mu się stało, kiedy ja tutaj, wiesz...
Nic mu się nie stało, daj spokój, idź dalej. Może on czeka tam na ciebie dalej, ty. W każdym razie jeszcze jedną chcielibyśmy wam... O, jest tam i też, też nadaje przecież ty.
A jest.
Czeka na ciebie, też się martwi.
No. Jeszcze jedną rzecz byśmy chcieli wam pokazać i chyba będziemy kończyć, żeby nie, nie, nie za dużo. O, bo jest też coś takiego jak e, jakby walka.
Znaczy walka, no.
No ciężko to nazwać, no właśnie zaraz zobaczycie w ogóle. Jak się cieszę, nie?
O.
Są takie potworki, tak, które... e, One, one się nie zabijają, jak cię trafią, tylko y, redukują ci cały szalik do zera.
Może byśmy zepchnęli tego naszego kolegę, żeby jemu zepch- e, zniszczył szalik, to by miał dłuższy, dłuższy szalik.
Wydaje mi się, że tak nie można.
Znaczy zepchnęli, no.
Wydaje mi się, że jak, jak cię wykryje ten potwór, to automatycznie on już w ciebie uderza. Nie, nie, w, nie w tego twojego ziomala, nie? Ani nie w miejsce, w którym stałeś, nie można przy tym uciec i tak dalej.
No dobrze, może zostawmy tę grę w tym mrocznym miejscu.
Nie no, pokaż jeszcze, pokaż jeszcze jak ten potwór będzie się zachowywał później.
Ciągle ma za długi szalik.
O, i teraz będzie właśnie dokładnie scenka. O, to widzicie, ten, ten potwór ma takie, takie jakby...
A to jest ten element skradanki, co mówiłeś, tak?
Tak, dokładnie.
Tak, tak, tak.
Takie jakby światło i teraz, teraz gra zademonstruje, co on robi, co nie? Żeby, żeby cię pokazać, że patrz. Wykrywa coś, te, te liście i atakuje.
To tego nie ma. On już poleciał. Jeżeli ci o to chodzi. W następnej komnacie będzie.
Aha, i ta poświata pokazuje mi, gdzie on jest.
Tak, gdzie on jest? Nad tobą jest. Tam, znaczy pod tobą. Masz rację, że wy sobie te szaliki napełniacie. O. I teraz już żarty się skończyły, przestań nadawać i uważaj na te potwory.
Ale jak w trakcie tego, nie wiem, kilkunastu minut, które gramy, jak już się zmieniło, zmieniła w ogóle
Klimat.
Tak.
klimat.
Tak, i tu jest kilka takich settingów, ze trzy czy cztery. Yy, Później jeszcze jak wchodzisz, jak zaczynasz wchodzić na tą górę, to zima cię atakuje.
Mhm.
No, uważaj.
Cicho, cicho. O, o.
I on zeżre ci szalik, że nie będziesz...
Chyba tamtego znalazł. No. No i t- tak się skończyły twoje zabawy z ziomalem, ty.
Tak go niby lubiłeś, a...
Tak go lubiłeś, a naraziłeś go na śmierć, ty.
Tam jest.
On tam jest, tak, a i, i nie ma szalika.
Kto ma teraz dłuższy szalik?
Znaczy ma, ale, ale krótszy dużo.
To miało ciężko naprawdę tego ducha rywalizacji zabić.
No właśnie.
No to jest podstawa.
No właśnie mi się wydaje, że ta gra udowadnia, że nie jest to podstawa, że...
Nie no, wiem, cię żartuję oczywiście sobie troszkę.
Ta.
Tak, jasne.
Ale kto ma dłuższy szalik? <laughs> I tutaj zjeść do, na dół sam. By ci nie wykryli, to by było zajebiście. O, ładnie to zrobiłeś. Tamtego wykryli, kurde. Może, może go zdążą. Nie, nie zdążą.
Wow.
Mój Jahwe jest lepszy niż twój Jahwe.
I tu się kończy drugi rozdział, nasz kolejny rozdział jakby. Znowu docieramy do tego.
No dobra, to chyba wszystko. Nie chcemy pokazać wam za dużo w sumie.
No tak, bo bez sensu pokazywać.
I tak, i tak zrobiliśmy całkiem niezły spoiler dokładnie.
I tak dużo pokazaliśmy, tak.
Dzięki serdeczne za obejrzenie naszego programu.
Dzięki. Cześć.
Cześć.